Gorąco dzisiaj, gorąca atmosfera również w trakcie przygotowań do meczu finałowego. Po raz pierwszy w Aleksandrowie Łódzkim i od razu finał, od razu walka o złoty medal. Ogromne wyzwanie, ale też wielka, wielka sprawa, bo tworzymy historię tego miasta, miasto, które nas tak dobrze i ciepło przyjęło. Naszym przeciwnikiem będzie Ogniwo Sopot, drużyna, z którą w ciągu tych lat rozegraliśmy wiele ciężkich i dobrych meczów. Drużyna, z którą graliśmy 4 razy w finałach Mistrzostw Polski jako Budowlani Rugby Spółka Akcyjna. Po raz pierwszy zagramy w Aleksandrowie Łódzkim. Bardzo się cieszymy, że zagramy tutaj z kilku powodów. Wspominałem o tej dobrej atmosferze, ale zagramy na boisku trawiastym i to będzie na pewno ważny element, który na pewno będzie po naszej stronie. Czy nam pomoże? Liczymy na to, bo drużyna, która na co dzień trenuje na boisku syntetycznym, na pewno będzie zachowywać się w tym meczu inaczej. No tutaj też fajna sprawa, zagramy piłkami z logo Aleksandrowa Łódzkiego. Piłki, które dosłownie odebrałem kwadrans temu z rąk kuriera i natychmiast je wrzuciliśmy do samochodu. My te piłki już będziemy dzisiaj testować na naszym treningu. Jest to model Gilbert Barbarian, model znany nam. Zmieniliśmy kolory, bo teraz bardziej wchodzimy w tę tonację złoto-czarne. I mamy nadzieję, że te piłki z logo Aleksandrowa przyniosą nam przysłowiowe szczęście w tym meczu.
Wiadomo, że to, co działo się do tej pory, to już jest nieważne, jakie były wyniki wcześniej, kto w jakim składzie grał. W tym momencie interesuje nas wielki finał. Wielki finał rządzi się swoimi prawami. Tam będzie bardzo ważna tak naprawdę dokładność, cierpliwość w grze i tak naprawdę to zaangażowanie i otwarty umysł. Oczywiście mamy swój pomysł tutaj z Mirkiem na to spotkanie. Mam nadzieję, że będzie zrealizowany w 100% przez drużynę, co nam pozwoli na pewno zdobyć przewagę i terytorialną, i punktową w tym meczu. Jeżeli chodzi o skład, możemy powiedzieć tak, większość zawodników, praktycznie wszyscy zawodnicy są w stanie zagrać, czyli do drużyny powróci Krystian Pogorzelski, do drużyny powróci Aleks Szewczenko, więc ta siła uderzenia będzie duża. Oczywiście Piotr Karpiński już w meczu z Lechią zagrał, więc tutaj już jest po kolejnych tygodniach treningu, więc powinien być w lepszej formie. Oczywiście Eryk Hein, który jest tak naprawdę takim odkryciem naszym, może nie odkryciem, ale sprawdził się w roli takiego fightera. Młody zawodnik, zawodnik po zapasach, przysposobiony do rugby, co widać, nie unika walki, lubi konfrontację, więc to na pewno w tym meczu finałowym nam się przyda. Jeżeli chodzi o zawodnika, który nie grał w ostatnim spotkaniu, wiadomo, Polomea Kata był oszczędzany przez nas, jego staw skokowy nie był w pełni jeszcze, żeby zagrać z Lechią i baliśmy się też, aby po prostu nie dostał żadnej kartki koloru tego najczerwieńszego, więc tutaj taka była nasza wspólna decyzja, ponieważ ten zawodnik no, nie bierze, można powiedzieć tak w cudzysłowie, jeńców, gra na 100% i zdarzają mu się niestety w tym ferworze walki różne zachowania. Mam nadzieję, że będzie zresztą uczulony na ten mecz, żeby po prostu grał zgodnie z przepisami gry, tak jak w Europie się gra. Jeżeli chodzi o cały ten okres przygotowawczy, te 2 tygodnie, które robiliśmy od czasu z meczu z Lechią, skoncentrowaliśmy się głównie i koncentrujemy się dalej na taktyce. W tym tygodniu mamy 3 jednostki treningowe, jeszcze 2 nam zostały do zrobienia, do zrealizowania. I tyle. Wiadomo, że nic tutaj wielkiego nie wymyślimy. Nie, tak mówię, jak nie da się najeść na zapas, tak samo nie da się natrenować na zapas. Teraz zawodnicy tak naprawdę muszą się zregenerować, ułożyć to wszystko w głowie. No i w niedzielę zapraszamy, 18:30 będzie prawdziwa wojna, prawdziwa walka i zapraszamy wszystkich kibiców i z Aleksandrowa, i z Łodzi, i z okolic na ten mecz.
No, ruszyliśmy 4 punkty przedsprzedaży, z tego co wiem, no to we wszystkich już ten ruch trwa. Wiele osób dzwoni z Polski, bo niestety nie prowadzimy sprzedaży online, ale będzie można bilety również kupić przed meczem. My chcemy uniknąć tych kolejek, stąd przedsprzedaż, stąd zamówienia, na przykład dla Ogniwa będzie paczka przygotowana, specjalne miejsca parkingowe dla autokarów. Jesteśmy tu gościnni i organizacyjnie dobrze przygotowani. No tą główną trybunę chcielibyśmy wypełnić. W czasie meczu będą się odbywać jeszcze imprezy towarzyszące. Będzie oczywiście strefa kibica, bo nie może odbyć się mecz rugby bez strefy kibica. Będą dwie imprezy towarzyszące. W budynku głównym będzie duże spotkanie osób nas wspierających, klubu biznesu. Tam na górnym boisku treningowym przygotowaliśmy taką wydzieloną strefę rozrywki, taki piknik rodzinny. On się zacznie oczywiście dużo wcześniej przed meczem z różnymi atrakcjami, dmuchańcami, malowaniem buziek, Watą cukrową, popcornem. No, w tej chwili nie będę wymieniał tych atrakcji, na pewno będzie ich dużo. No jest to stadion bardzo fajny, kameralny. Myślę, że go zapełnimy prawie że w całości.
Cieszę się z tych wszystkich słów, które padły tutaj na początku, że tak fajnie się drużyna Budo czuje w Aleksandrowie Łódzkim. Cieszymy się, że sprawdziliśmy się w roli gospodarza. No ale ja powiem trochę tak nieskromnie, że jak na taką super sportową gminę jest to kolejny projekt taki sportowy, który znów nam się udał. Nie ma tutaj dzisiaj burmistrza, bo w tej chwili jest na takich strefowych zawodach, na tym pięknym naszym stadionie. Nie wiem, czy Państwo wszyscy tam byli, lekkoatletycznym, i tam też z ostatnich informacji wiem, że prawie zbieramy wszystkie złote medale. Także cieszę się, że na początek, po pół roku współpracy taki efekt. No i wszyscy w Aleksandrowie wierzą, że tu nie będzie innego wyniku, tylko Mistrzostwo Polski i wierzymy to bardzo, bardzo gorąco i bardzo serdecznie wszystkich zapraszam na ten mecz w niedzielę na 18:30 do Aleksandrowa Łódzkiego.